Jak jesteś bogaty, nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego, bo wielbłąd, ucha igielne, no macie tu to wszystko, czyli to siły piekielne, nie? Na dole, na dole byczysko tam rządzi, nie? To takie Belzebuby właśnie. I że ten, yy, yy, no, że, co ja miałem powiedzieć? Yy, aha, że goniąc, czyli jak jesteś bogaty, to tam nie wejdziesz do Królestwa, nie? Musisz rozdaj to, co masz. Jezus tam komuś powiedział. Rozdaj właśnie to, co nakradłeś, no bo, no bo taka prawda, wiecie, no nie można być... Już dwadzieścia minut minęło, jak ja gadam? Przecież ja nic nie powiedziałem. E, jakieś przenoszenie już... Nie no, dwadzieścia minut już napierdalam? No ja pierdolę. No tak, druga czterdzieści cztery, a trzecia zero cztery. No to dwadzieścia minut. A kurwa, jak ten czas leci. <clears throat> Nie, no to mi minęło jakby w, nie wiem, w pięć minut, no. Nie no, bez jaj. Nie no, mam wrażenie, że, że gadałem pięć minut, a to dwadzieścia... Nie no, szok, normalnie szok. Ej, przenosiny w czasie. <clears throat> Stracony czas. Uuu, dobre. A ja tu zwodzę, zwodzę was. No, most zwodzony, zwodzony. Wodzący, wódz, wiodący, no, wiodący, czyli z ziemi do nieba, no, widzicie? Ale nie o to chodzi, żeby, no, popełnić harakiri czy, czy samobójstwo i, i, i dzięki temu się przenieść w świat ducha, ale chodzi o to, żeby e, śmierć wyruchać. <laughs> No, no macie najlepszy przykład, że ja powinienem zginąć, jak mówiłem, siątki razy, a, a, a mimo to ciągle jestem żyw, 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 I am żyw. I świat ducha, że tak powiem, no tu wygląda, że świat ducha mnie rucha, nie? <laughs> Ale to jest takie umysłowe ruchanie, nie? Że tu widzimy, góra wnika mi w łeb, hmm, czyli wstrzykuje mi informacje, nie? No, U F O, U F O, no U F O właśnie. Informacje przekazywane przez U F O, które ja wam tu mówię, że lata U F O z wielką lufą, jak wypali, będzie krucho. No, a wy macie tu, jak widzicie, mamona i zatkane ucho, nie? Biały półksiężyc, nie? I czarny. No, widzicie, bliźniacze. A wiecie, właśnie dopiero tu oglądałem ten, ten Johnny Depp, który jest bliźniakiem właśnie, miał ostatnią taką, za przeproszeniem, sukę i to patrzcie, jakie to kurwa wszystko czary mary. Urodzona dwudziestego drugiego kwietnia. Już nie pamiętam jakaś, jak ona miała na nazwisko?
Nawet Musk się do niej tam przystawiał. Młoda dupa, cholera, no rozwód właśnie i ona mu tam nagrywała go, kłamała, no dwudziestego drugiego kwietnia, no to Tusk, nie, urodzony też. No tak go obsmarowała, że, że, że facet stracił jakby twarz w tym świecie filmowym. Podobno, no, no, nie no, to taka żenada to wszystko, co ona odwalała. Chciała go wrobić. Nie wiem, kurwa, obrzydliwe to było, powiem wam szczerze, no. Ech, dwudziestego drugiego kwietnia, nie? To taka wymowa. cztery razy dwadzieścia dwa daje osiemdziesiąt osiem. No to takie symboliczne, no. pierwszego marca osiemdziesiąt osiem, kiedy mistrz mnie obudził właśnie dotykiem swej pałeczki, różdżki, różdżki, nie tej pały takiej, co tam myślicie, że to między nogami wisi. Ogórek się kisi, nie? Więc, no właśnie, ogórki. Najlepsze kiszone są właśnie w beczce w wodzie zanurzonej <laughs> w jeziorze. Tak, tak, podobno najlepsze są wtedy. No bo stała temperatura, koło zera bliska i tak dalej, i tak dalej. No Jezu, no logiczne wyciągnięcie wniosku, no. Kiedyś ludzie myśleli, teraz jakby przestanęli. Neli, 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 skąd mi to? Ach, Neli, to ta od, przekazy, od przekazów od pięciuset duchów, pięciuset. A tu patrzcie, no to na dole mm, byk, symbol taki ziemski planety, nie? I tu zabicie byka, nie? Taki prosto widać między rogi strzał. trzystu, trzystu, to nam się Sparta kojarzy, nie? Tam broniło coś trzystu. I, i, czyli sto procent, no to mamy ten, no i piątka, no to pięćset się tu nam robi i trzysta to pięćdziesiąt trzy, no to znowu rok mojego urodzenia, suma daje osiem, tu dwa oczy jak taka nieskończoność, nie, ósemka teraz. Kiedy jest drzemka, nie? O, leży, to jest ósemka. <laughs> Drzemka, drzemlik, drzemlik. To jest taki ptak drapieżny. A to może drzemlik, drz, z, m, lik, lik, likier, likierat, likwor, likwo, Litwo, Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jako zdrowie. No patrzcie, wszystko na rowie, zdrowie, na rowie, mrowie, bo tu mrówka też pasuje, nie? Łeb pszczoły. Ogólnie ten obraz jest jaki? No wesoły, wesoły, wesołe jest życie staruszka, który tu wygląda jak stojąca na szpicu gruszka. <laughs> Teraz stoi na różkach. <laughs> I to jest, to jest właściwie wróżka, wróżka. <laughs> No bo on wróży, wróży, wróże, wróży, podobny do róży, oczka mruży. <laughs> Jak się zakręci, to byczka wkurzy. <laughs> Który leży u jego podnóży. <laughs> No bo to jest tron Boga, no to ola Boga, ola Boga. La biega, le biega, ledwo biega, ale kręci się w kółko. Koło Macieju. Macie już dosyć, czy jeszcze nie? No można tu. <laughs> Obliczenie, liczenie. Obywatel liczenie. Czyli obywatel liczenia kasy. <laughs> Golasy, polasy, tu gołe, goła dupa, nie? Banda upa, <laughs> upadł <laughs> na ryj, upadł na byka i w łeb jego wnika. Strzykawka, łeb sowy, łeb sowy, a na to cowy, a na to ceowy, no właśnie. No właśnie, nic nie rozumiecie. Dlatego giniecie, no. No, wam się wydaje, że to, to trzęsienie ziemi, a tu najlepsze jeszcze było, że czekajcie tam wcześniej, czekajcie, no bo nam się tu kurwa zawiesiło. Rusza to w końcu, czy nie? No patrzcie. No nie wiem, że zawiesiło się, cholera. Odśwież stronę może. Nie no, komputer mi się zawiesił. Przestał reagować. Nie no. Kurwa mać, no patrzcie, jakieś czary mary. No stanęło i ani drgnie. Rusz się, kurwa, bo nie pierdolniesz w łeb, durni to. No i to nic nie daje niestety. A tu? Nie no, kompletne zawieszenie komputera. No kurwa, to mi się nie zdarzało, no. Więc coś mi tam miesza? No sami widzicie, no. Ogromna liczba ofiar, no. Nie wiem. No wymowne to jest. No i tu pierwsza trzydzieści, no to trzynaście. Liczba w Turcji wzrosła do siedemnastu tysięcy czterystu sześciu.
trzy tysiące trzysta w Syrii. No to już jest dwadzieścia tysięcy siedemset sześć, no. Zimno, głód i rozpacz ogarnęły setki tysięcy ludzi bez dachu nad głową. No to widzicie, no. Ale tu wcześniej pisało, że, że my żyjemy na tym, u nas nam nic nie grozi. No, no powiedział, kurwa, co wiedział jakiś tępy y, urzędas nasz, nie? Y, piątego czerwca, mówi wam coś, no. Żona wali nogą w podłogę. Był rok dwa tysiące drugi. Ja przepowiadam, że na dniach pojawi się meteor, który faktycznie czternastego czerwca przelatuje i, i, i ten. I na szczęście nie rujnuje pół Polski, bo jakby wyjebał, miał tam sto dwadzieścia metrów średnicy, no to, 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 to tylko by była kupa gruzu i, i ten. I popiołu, bo by się wszystko kurwa zawaliło, a reszta by spaliło, nie? Czy dopaliło. <clears throat> piątego czerwca. To ważna data, zauważcie. piątego czerwca. Rok jaki? tysiąc czterysta czterdziesty trzeci. No i co się kurwa dzieje? No, no najpotężniejszy wstrząs, który zdemolował też budynki we Wrocławiu, w Krakowie, gdzieś tam w Katowicach. No tam południe Polski, no. No waliły się domy, jakieś kościoły. No, no a on tu pierdoli, że nam nie grozi, no. Trochę kurwa wiedzy, historii, frajerze tępy, no. I takie uspokajanie, nam nic nie grozi. To z tą wojną też, nie? Nam nic nie grozi, no przecież Putin <laughs> sobie może gadać, no bo tutaj Stany, my tu razem, no oj, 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 oj. Parę kurwa czołgów, samolocików i ten. I już Rusek nam nic nie zrobi, noż ja pierdolę. A tu dopiero artykuł był, że coś Ruska znowu wkurwiło, już mówią o bombardowaniu Polski, że tam trzeba i to. No bo wyłazi taki kurwa, mądry kurwa premier, czy, czy ten Duduś jeszcze lepszy i pierdolą cały czas zabić Putina, zabić, zniszczyć Rosję, zgnieść do... No przecież kurwa to jest jątrzenie niedźwiedzia, wkurwianie, no. I, i proszenie się o zagładę, no. Czy kurwa oni nie mogą zamknąć ryja i siedzieć cicho? No. Nie mówię, że włazić w dupę Putinowi, ale kurwa zamknąć mordę i się nie odzywać. To jest ruskich kurwa wewnętrzna sprawa. Nie wpierdalać się, kurwa, niech się tam pozabijają, kurwa. Jak nie mogą się dogadać, to niech się wytłuką, no, aż się kurwa nauczą, no. A nie kurwa lecieć tam i drzeć mordę, stawać po jednej czy po drugiej stronie, no. Po co się wpychać, no?
Jezu, jakie to proste, a to takie tępe. Kogo wy kurwa wybieracie? No ludzie, ogarnijcie się, no. Ja pierdolę, no skończycie kurwa naprawdę. Tak jak ta powiedziała. O, dwunastego lipca urodzona, kolejne dwunastego lipca. Kurwa, powiedziałem dwunastego lipca pięćdziesiąt trzy, jak było, no ładnie. Ta Weronika Lojken z tego tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy urodzona, że Jezus jej się ukazał. Kurwa, katole jebane, słuchajcie co mówię. Jezus jej się ukazał i powiedział, że Ruski staną na granicy Polski i ją zajmą. Rozumiecie to? No. No, rozumiecie? Jezus tak powiedział, że tak będzie, no. No i zobaczcie, co się dzieje, no. Tacy, kurwa, katolicy wielcy wszyscy, no. A na głowie, kurwa, wstają, żeby niedźwiedzia wkurwić na maksa, no. No. Rozumiecie, o czym ja mówię, czy nie? Sami się prosicie, jak mówiłem, sami sobie strzelacie w kolano, no. Sami sobie gotujecie los, no. Jak się kurwa, jak sobie kurwa pościelesz, tak się wyśpisz, no. A tu kurwa jątrzą i jątrzą i kopać Ruska, i tłuc Ruska, i zabić Ruska, i wygonić Ruska, i zgnieść Ruska. No kurwa, w kraju uzbrojony po zęby w tysiące głowic atomowych, a oni kurwa skaczą i skaczą, no. Czyli kraczą, kraczą, rozdziobią was kruki i wrony, no. Pamiętacie, co mówiłem tu? Kurwa, kiedy to było dwa tygodnie temu gdzieś? Leciało, kurwa, siedem kruków czarnych, kraczą nade mną, patrzę, no kraczą. Ale z tyłu, nieco w oddaleniu, kurwa, leci coś białego, no. Myślałem, że jakaś mewa, rybitwa, czy chuj wie co. A to kurwa kruk, biały kruk, rozumiecie? Biały kruk, ósmy, ósmy, osiem. Nieskończoność, nadzieja, no, biały, czarny, biały, no, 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 kojarzcie, kurwa, znaki, no. I nie pierdolcie mi, że zmyślam, kurwa. Uff, dobrze, że jestem sam i, i nie ma was tu, bo bym, kurwa, pozabijał od razu, no, takich debili, co mi mówią, że kłamię albo zmyślam, no. Już sto lat temu przestałem kłamać i żyję prawdą. Mówię wam prawdę, tylko prawdę i nic więcej. Sobie wyobraźcie, że to jest sąd, sąd. Ja jestem sędzią, oskarżonym, świadkiem i wszystkim naraz, no. A w sądzie należy mówić prawdę, nie? Poza tym sąd ostateczny, znacie to pojęcie, nie? Tam stajesz nagi, kurwa, jak cię Bóg stworzył i wszystko jest ci przed ryj wystawione i każda twoja nikczemność jest pokazana ci, nie? Żebyś widział, gdzie, kurwa, żeś zgnoił sprawę. No.
Zrozumcie, że świadomość jest nieśmiertelna, tak jak Bóg, no. I to jest gra. Ze świata duchowego przechodzicie do świata materialnego. Yy, macie wy, wysterylizowaną pamięć i, i ten. Sami chcecie, wybieracie sobie miejsce, gdzie chcecie się urodzić. Wchodzicie w daną rodzinę, kraj, miejsce i, i ten. I, i macie wyzerowany ten. I chodzi o to, że świat jest tak bogaty w różne te sytuacje i, i ty masz iść i masz, no właśnie, masz pokazać Bogu, temu Stwórcy, czy tej, tej widowni, która tam ten, jak się zachowujesz. Oni nas obserwują cały czas, no ufole to zastępy Pana, no, czyli ufole, duchy, no, wszyscy, wszyscy obserwują. Tam jest, rozumiecie, widownia, my jesteśmy teatr, tu jest teatr, na ziemi jest teatr. My jesteśmy aktorami, nie? I oni siedzą tam i obserwują i patrzą, o, o, tu mówił, że będzie, a teraz patrzcie, co on robi, nie? No, tu, o, tu mógł zrobić dobrze, zrobił źle. I wszystko jest tam zapisywane, nie? Siedzą i... I potem jak kopiecie w kalendarz, czyli przechodzicie do świata ducha, jest wam pokazywane. No widzisz, no, no, no szedłeś, miałeś i co zrobiłeś? No patrz, tu spierdoliłeś, tu spierdoliłeś, tu spierdoliłeś. No i, i na wagę, kurwa, i ten, no więcej złego niż dobrego, to spierdalaj do, do piekła. No tam się będziesz ogniem przepalony, aż się oczyścisz. No ogień, no weźcie, to jest taka, gdzieś jest powiedziane, czekajcie, jak to było? A, ten mit Saoshyanta, że no dokładnie on o tym mówi, że, że Ahura Mazda, świat będzie wreszcie zrealizowany, czyli czysty, nie będzie ten, a dusze, które właśnie poszły w kierunku zła, zostaną oczyszczone przez ogień i, i połączą się z Bogiem. No właśnie. Popiół i diament. No zauważcie, że drewno, nie, wyrasta, niektóre są ładne, ten, no to robimy z tego coś, jest korzyść, nie? Ale jakieś takie <clears throat> krzywe, sękate coś, to yy, niedobre drewno, do niczego się nie nadające, no to rąbiemy i, i palimy nim w piecu, nie? Yy, a spalenie powoduje, że jest popiół, nie? Czyli obojętnie co tam wrzucimy, jest oczyszczone przez ten, zrównane do, czyli popiół pozostaje, nie? Spalone. Tak jak te dusze właśnie zostaną spalone. Piekło spala dusze, nie? I one się zamieniają w popiół, nie? No, wibuti, pamiętacie? Ten, ten, ten Sai Baba, nie? Sypał z ręki popiół, nie? Z prochu powstałeś, proch, no, no właśnie. To też coś ma znaczenie. No i, i ten popiół, ja na przykład palę właśnie różne takie zgniłe, jakieś tam krzywe, niepotrzebne. I potem mam popiół i roznoszę go po polu, sieję i jak, czyli to taki symboliczny powrót do Boga. No widzicie, jak to wszystko trzyma się kupy.
Trzyma się kupy, tylko chodzi o to, że <laughs> trzymać się kupy. <laughs> Dobre, kurwa. Trzymać się kupy. Tu jest kupa, nie? Bo tu jest dupa. <laughs> Jaś dupa. <laughs> Coś ty dupa. <laughs> Dawać dupy, nie? I to trzyma się kupy. Nie? <laughs> Kupa wisi, jak widzimy. <laughs> Kupa to niebo, nie? No, dlatego Gryf podarował mi kupę na kupie pszenicy. <laughs> Te w dziewięćdziesiątym roku. Także widzicie, wszystko się trzyma kupy. <laughs> Olewaj tu ziemię, byka, szmal, a trzymaj się kupy. <laughs> Trzy, trzym, Rzym, trzym, trzyma kupy. <laughs> Eee, strzelanie z dupy. <laughs> Trzymanie się kupy, kupą.